Siema, witam Was na moim kanale, a dzisiaj krótka prezentacja Wigry Trójki z osiemdziesiątego siódmego. Na wyposażeniu mamy pompeczkę, odblaski, narzędziówkę wraz z kluczami, rowerek bardzo zadbany, a i jeszcze lusterko z osiemdziesiątego dziewiątego, dzwonek działający, fajną lampkę, trochę wyżółkniętą, ale z takim motylkiem z tamtych lat, sto mile z tego samego roku, chromy bardzo ładne. Tak on się prezentuje. Także taki krótki filmik. Do następnego. Cześć.